Wiedźminie.
Widziałem ogłoszenie, powiedzmy, że jestem zainteresowany zleceniem.
A to pięknie, cudownie. Jestem Brean Hodge i to ja zamieściłem ogłoszenie.
Potrzebuję jak najwięcej szczegółów.
Oczywiście, oczywiście. Cóż, na skutek serii niefortunnych zdarzeń wszedłem w posiadanie połaci lasu pod Wyrąb. Tuż pod Nowigradem, z dala od traktów, ale blisko portu. Nic tylko wynająć drwali i liczyć pieniądze.
Pytałem o szczegóły związane z potworem, nie z twoimi interesami.
Ależ to się bezpośrednio wiąże. Wynająłem kilku krasnoludów, a ci twierdzili, że w lesie straszy. Myślałem, że robić im się nie chce, ale jak pewnego razu poszli do lasu, to jeden tylko wrócił. Powiada, że jakieś leśne licho ich napadło.
Porozmawiajmy o zapłacie. To ile proponujesz, to stanowczo za mało.
Tani to ty nie jesteś, ale widzę, że trochę się opamiętałeś. No może dojdziemy do porozumienia. Tani to ty nie jesteś, ale... No dobrze. Powiedzmy, że na takie pieniądze się zgadzam.
Biorę to zlecenie. Gdzie jest ten drwal, co przeżył?
Pewnie kręci się po okolicy. Ostatnio go widziałem, jak przepijał wypłatę. Powiada, że musi uczcić śmierć kompanów.
Białe jak syn młynarza.